Cześć, z tej strony Piotr, kanał Chiny to Lubię i dzisiaj troszeczkę inny materiał w kontekście Chin, no bo przecież o Chinach dużo mówię i dużo piszę, ale też dużo czytam i właśnie to, co ostatnio dużo przeczytałem w dużej ilości, spowodowało, że stwierdziłem, że nagram ten film. Trochę w poprzednim filmie o tym wspomniałem, ale tak naprawdę w kolejnych dniach znowu te informacje się pojawiły, więc stwierdziłem, dobra, robię osobny materiał. Nie wiem, czy kojarzycie elektryka, wywiad z elektrykiem wysokich napięć, mężczyźnie, który na emeryturze mniej więcej zaczął pracować na ulicy, reklamował takimi szyldami obwieszonymi i mówił, że jest wylewny. No był wylewny i ja dzisiaj też jestem wylewny, trochę ponarzekam, ale kanał Polaka, więc idealny moment, żeby ponarzekać. A mówiąc bardziej serio, bo ten odcinek ma być serio, jestem bardzo ciekaw, co o tym sądzicie i też czy ze mną się zgadzacie. A jeżeli pytam się, czy ze mną się zgadzacie, to w takim razie do sedna. Chodzi mi o ignorowanie, obśmiewanie innych osób. Specjalnie nie mówię narodów, bo od razu byście sobie zaszufladkowali, że chodzi mi o Chiny, a wielki obrońca Chin, wiecie o co chodzi i dalibyście mi łatkę i na tym by się słuchanie mojego filmu skończyło. A chodzi mi o szerszym kontekście. Okej, ja piszę i czytam o Chinach, więc wyszło to z Chin, ale tak naprawdę sytuacja jest dużo bardziej ogólna i dotyczy też innych narodów, innych osób, nawet mieszkających w naszym sąsiedztwie. O co chodzi? Mamy wysłannika Pekinu, który jeździ po Europie. Był w Kijowie, był w Warszawie, czeka go jeszcze Francja i Niemcy. I co? I oczywiście jest problem, po pierwsze problem, żeby poznać tak naprawdę jego imię i nazwisko, a drugi problem to jest to, żeby być poważnym, czyli podzielę to na dwie części. Ten mniej ważny i potem to, co spowodowało, że nagrywam ten film. Ten mniej ważny, mniej emocjonalny, ale też istotny jest fakt, że wielu komentatorów, którzy na co dzień komentują politykę międzynarodową, militarną, politykę, generalnie zajmują się stosunkami międzynarodowymi, to część z nich, żeby nie powiedzieć większość, bo przecież statystyk nie prowadzę, nie wie, jak nie tyle się wymawia, nie wie nawet, jak ma właściwie na imię i na nazwisko, to znaczy, wiecie, mieszają litery, dodają litery do imienia i nazwiska do tego człowieka, albo właśnie nie wiedzą, jak się wymawia. I niektórzy z was pomyśleliby, no dobra, ale to jest, wiecie, Chińczyk, oni mają trudne imiona, trudne nazwiska, o co chodzi? Przecież ja nie znam chińskiego, nie muszę wiedzieć.
Ale już ta reguła nie obowiązuje, kiedy mówimy o Francuzach, kiedy mówimy o Niemcach czy Amerykanach, albo przynajmniej obowiązuje rzadziej. Dużo, dużo lepiej wiemy, jak wymawiać takie nazwiska. Dlaczego? Wydaje mi się dlatego, że Chińczyków w tym wypadku nie traktujemy cały czas poważnie. Wydają nam się tak odlegli i tak orientalni, że okej, mówimy w tych wielkich programach czy kanałach na YouTubie o tym, jak Chińczycy grają z Amerykanami, jak są w konflikcie dyplomatycznym, jacy to nie są duzi, sam zresztą o tym też mówię. I niby doceniamy to, gdzie są teraz Chińczycy. Doceniamy w sensie, że zwracamy na to uwagę, a jednocześnie podstawowych osób, nawet przewodniczącego Xi Jinpinga nie wiemy, jak wymówić. Mnie to osobiście nie boli w tym sensie, że osobiście to nie jest moje nazwisko, wiecie, ja tego nie dobieram osobiście, ale tak sobie myślę, skoro takie osoby zajmują się poważną polityką, komentowaniem tej polityki, to może brak znajomości tego, jak się takie nazwisko pisze, albo jak się wymawia, świadczy o tym, że ktoś jest po prostu nieprzygotowany. To rzucam. Chciałbym powiedzieć, że chyba tak według mnie jest, że ktoś po prostu trochę olewa ten temat, tak mi się wydaje. Jestem mega ciekaw waszej opinii w tym obszarze. A teraz ta druga część, bardziej poważna, która co prawda już ci komentatorzy, o których mówiłem przed chwilą, czegoś takiego nie mają, przynajmniej nieoficjalnie, bo czy nieoficjalnie, przynajmniej oficjalnie, bo czy nieoficjalnie tak robią, to nie wiem. A mówię o wyśmiewaniu imion i nazwisk. Ja odniosę się do Chin, czyli mieliśmy przedstawiciela, którego imię wymawia się, bo drugim członem w chińskim imieniu i nazwisku jest imię, bo najpierw jest nazwisko, potem imię. Mamy Hui, piszemy Hui przez samo H. I tak naprawdę to, że on ma tak na imię, spowodowało mnóstwo dowcipów w komentarzach u mnie, u innych komentatorów, wszędzie, gdzie było to nazwisko czy imię podawane, wszędzie były śmieszki, hu, hu, hu i wiadomo, o co chodzi. Jakieś wierszyki, nie wierszyki, no i to jest średnie. Do tego mamy cing, ciang, ciąg i te wszystkie inne zwroty, tworzenie skośnych oczu, żeby obśmiać to, jak ktoś wygląda. Do tego teraz piję. Uważam, że świadczy to o jednak braku kultury, o jakkolwiek skomentujecie ten film, tak uważam. Uważam, że, a przynajmniej pewnego poziomu, uważam, że takie obśmiewanie jest szkodliwe dla nas. Znaczy, jeżeli totalnie nie chcemy się interesować tymi sprawami i tak naprawdę mamy na wszystko wylane, to możemy tak robić, ale jeżeli, to wiecie, to przekłada się, ja wiem, że nie wszyscy mają kontakt z Chińczykami, czy zajmują się polityką międzynarodową, ale jeżeli ktoś tak reaguje na przykład Chińczyków, to jestem przekonany, że o innych Polakach, kiedy mają tak na nazwisko, czy podobnie zachowują się tak samo. A to powoduje, że kompletnie nie jesteśmy otwarci na inne osoby. I to już jest niebezpieczne dla nas, bo możemy się nie rozwijać. Te osoby naprawdę mogą mieć dużo fajnych rzeczy do powiedzenia. Czy to Chińczyk, czy Polak pracujący z wami, czy mieszkający, będący waszym sąsiadem, może być ciekawą osobą mogący nas wprost nauczyć. Przecież możemy być głupsi w niektórych obszarach, przecież wiadomo, że nie jesteśmy alfą i omegą. To wyśmiewając tą osobę, automatycznie ją dyskredytujemy w naszych oczach i na pewno się nie nauczymy, nie mamy tej przestrzeni. Co więcej, w skrajnych przypadkach, jeżeli obśmiewujemy te osoby, to może dojść do agresji, bo dużo łatwiej przychodzi nam agresja do osób, których nie traktujemy poważnie. Nie bez powodu zawsze, przykład, druga wojna światowa, Niemcy stworzyli propagandę mówiącą o Żydach, że to nie są ludzie, porównywano ich do robaków tylko po to, żeby łatwiej było z tym narodem walczyć. To jest skrajny przykład, ale pokazujący, do czego może to doprowadzić. I mówię to całkiem poważnie. Mówimy o wymianie kulturowej, o wymianie gospodarczej. Jeżeli naśmiewamy się z Chińczyków, trzymam się Chin, ale to naprawdę może dotyczyć, nie wiem, koloru włosów innej osoby, czy ma piegi, czy nie, czy ma problem ze wzrokiem, czy nie. Te osoby to czują, mają tego świadomość, udają, że tego nie widzą i na przykład mogą z wami nie zrobić biznesu. I wy nawet możecie nie mieć świadomości, dlaczego wasza oferta się nie udała, albo dlaczego ten kraj nigdy nie może mieć biznesu z danym innym krajem. No właśnie, bardzo często też z takich, chciałby się powiedzieć, banalnych, ale jednak bardzo osobistych powodów. Dlatego kwestia gospodarcza, prywatna, ale też ta narodowa, może ucierpieć z tego powodu. I tak jak powiedziałem, możecie się z tym nie zgadzać, dajcie znać w komentarzu, jeżeli uważacie, że przesadzam, że to nie jest brak kultury, to jest kwestia dystansu, już widzę takie komentarze. Ja się z tym nie zgadzam. Dla mnie to jest kwestia otwartości na inne osoby, kwestia dojrzałości. Mnie też się zdarza palnąć głupoty, ale akurat na to zwracam uwagę. I to jest, a już w ogóle są takie sytuacje, gdzie osoby wydawałoby się na świeczniku, może nie, ale wysoko postawione, czyli mówimy tutaj o osobach, które mają wpływ na inne, są takimi influencerami, czy to politycznie, czy no, tym marketingowo z mediów społecznościowych, też im się zdarza takie rzeczy robić.
i przez to jakby sprawiają, że to ich zachowanie wydaje się okej, że przecież skoro ona tak robi, to my też tak możemy. Uważam, że takie osoby tym bardziej powinny zwracać się na to uwagę. Podsumowując, chociaż jesteśmy na YouTubie i nie powinienem mówić podsumowując, bo to oznacza, że część z Was już wyłącza ten film, a to nie o to chodzi. Chciałbym, żebyście wysłuchali go do końca. Jeżeli chcemy komentować politycznie, gospodarczo, sportowo, poważnie pewne tematy, to z szacunku do wiedzy i do naszych odbiorców nauczmy się nazwisk, imion tych osób i z szacunku nawet dla samego siebie przestajmy się z imion i nazwisk lub czy rzeczy fizjologicznych obśmiewać. Naprawdę na zdrowie nam to wyjdzie. Zresztą sami nie chcielibyśmy być tak traktowani, prawda? To tyle, jeżeli chodzi o poważny materiał. Wszystkie inne o Chinach też są poważne, ale jednak opowiadają historii o polityce, o kulturze, a to jest takie bardziej osobiste, bardziej blogowe, mniej jeżeli chodzi o fakty takie ze świata polityki i historii. Dajcie znać, co o tym uważacie. Jeżeli się zgadzacie, puśćcie ten film dalej. Może chcielibyście, żeby ktoś też usłyszał tą opinię. Trzymajcie się, cześć.